iPhone to zawsze jeden z najlepszych smartfonów na rynku w danym roku. Jeżeli ktoś nie chce przejmować się porównywaniem specyfikacji i po prostu chce mieć świetnie działający smartfon, kupuje iPhone'a. Jeżeli ktoś lubi Apple, kupuje iPhone'a. Jeżeli chce mieć dostęp do wybranych funkcjonalności i aplikacji, jak na przykład iMessage, zgadnijcie co? Kupuje iPhone'a. Jednak jak bardzo nie próbowano by nam wmówić, że jest inaczej, iPhone to nie jest remedium na całe zło tego świata, nie leczy raka i nie sprawia, że kury się niosą. To tylko telefon, który dodatkowo ma wiele własnych wad. Dlatego w tym materiale pokażę Wam pięć świetnych smartfonów, które warto kupić, jeżeli nie chcemy inwestować w urządzenie z logo nadgryzionego jabłka. Na pierwszym miejscu nie mógł się znaleźć inny producent niż Samsung ze swoim modelem S dwadzieścia trzy. Dlaczego? Ano dlatego, że ten smartfon ma naprawdę wiele argumentów za tym, żeby wybrać go zamiast iPhone'a. Po pierwsze, jest to urządzenie złożone z najlepszych dostępnych na rynku komponentów. Mamy tutaj fenomenalny ekran, czyli Dynamic AMOLED z wysokim odświeżaniem, procesor Snapdragon osiem generacji drugiej przygotowany specjalnie dla tego modelu, czyli for Galaxy, no i oczywiście zestaw fenomenalnych aparatów. Dodatkowo, jeżeli chodzi o design, to mamy tutaj tę minimalistyczną formę, która mi bardzo przypadła do gustu, o czym wielokrotnie już wspominałem, no i nie mam wątpliwości, że spodoba się także ludziom, którzy lubią stylistykę proponowaną przez Apple. Samsung ma jednak w garści nie tylko smartfony. Wszak trzeba pamiętać, że ludzie wybierają urządzenia od Apple nie tylko dla samych sprzętów, ale być może przede wszystkim dla ekosystemu, który wraz z nim dostają. No i trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o Androida, no to najbliższym odpowiednikiem tego ekosystemu jest właśnie to, co stworzył Samsung. W przypadku SmartThings, bo tak się nazywa ten ekosystem, mamy cały przegląd produktów Samsunga. Od zegarków przez słuchawki na przykład, po tak małe rzeczy jak na przykład lokalizatory. Dodatkowo trzeba pamiętać, że te sprzęty pokazują swoją pełnię możliwości właśnie sparowane z urządzeniem od Samsunga. Dodatkowo w przypadku SmartThings w tym ekosystemie mamy cały przegląd urządzeń innych producentów, od A G D jak lodówki czy pralki, przez oświetlenie, a na takich rzeczach jak wagi łazienkowe kończąc. Jeżeli natomiast chodzi o połączenie z P C, no to nie można tutaj zapominać o tym, że dzięki współpracy Microsoftu i Samsunga Windows Link na tych telefonach ma najwięcej funkcjonalności. Co więcej, dzięki tej współpracy, która wciąż trwa, to właśnie Samsungi otrzymują nowe funkcje jako pierwsze. Dodatkowo, jeżeli dorzucimy do tego wieloletnie wsparcie nowymi wersjami Androida, a także poprawkami bezpieczeństwa niewiele ustępujące temu, co proponuje Apple, oraz unikatowe funkcje wynikające z nakładki One U I, zobaczymy, że Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy to naprawdę świetna propozycja dla osób, które chcą mieć dobrze działający telefon, ale nie do końca lubią się z logo nadgryzionego jabłka.
iPhone potrafi bardzo wiele rzeczy, ale wiecie, czego na pewno nie potrafi? Składać się. Dokładnie, możliwość składania i rozkładania swojego urządzenia to wciąż novum u Apple i chociaż dzisiaj składaków na rynku nie brakuje, to chciałbym tutaj polecić konkretne dwa modele dla wszystkich, którzy chcą się przesiąść z urządzeń z Cupertino. O dziwo, nie będą to składaki od Samsunga, ponieważ chociaż te charakteryzują się niesamowicie wysoką jakością, w mojej prywatnej ocenie przegrywają z dwoma innymi modelami, które dzisiaj są dostępne na rynku. Mowa tu oczywiście o Motorola Razr czterdzieści Ultra oraz o OnePlusie Open. Motorola wygrywa z Flipem kilkoma rzeczami. Przede wszystkim jest to dla mnie najładniejszy składak w tym roku. Być może przez kolor Viva Magenta, a być może przez to wykończenie z ekoskóry. Dodatkowo Motorola zachowała tutaj świetne proporcje pomiędzy wydajnością smartfona, jego czasem pracy na baterii oraz smukłością całej konstrukcji. Dodatkowo bardzo duży ekran zewnętrzny i świetnie zaprogramowane widgety sprawiają, że telefon jest niezwykle użyteczny w trybie złożonym oraz że może pochwalić się bardzo dobrze działającym trybem Continuity, co nie jest wcale takie oczywiste, jeżeli chodzi o inne składaki na rynku. Jeżeli chodzi natomiast o OnePlusa, no to ten podbił moje serce ergonomią użytkowania. Jest to bardzo smukła konstrukcja do tego stopnia, że nie ma problemu z używaniem jej w trybie złożonym, na co większość innych składaków typu Fold jest po prostu za duża i za gruba. Dodatkowo mamy tutaj świetny ekran wewnętrzny i jest to jeden z pierwszych, jeżeli nie pierwszy ekran składany, na którym faktycznie nie widać tego miejsca zgięcia, oraz oprogramowanie, które wnosi bardzo dużą funkcjonalność i pozwala na multitasking na tak dużej powierzchni. To oczywiście w obudowie z najwyższej jakości materiałów i w asyście świetnych kamer sygnowanych logo Hasselblad. Co więcej, OnePlusowi udało się w tym smartfonie osiągnąć szybkie ładowanie, co do tej pory było niespotykane w składakach ze względu na ograniczenia technologiczne. Właśnie dlatego miejsca dwa i trzy na mojej liście przypadają odpowiednio Motorola i właśnie OnePlusowi. Na miejscu czwartym nie mogło zabraknąć androidowego odpowiednika iPhone'a, czyli Nothing Phone dwa. Firma Nothing mocno zainwestowała, aby wyróżnić się na rynku, no i trzeba przyznać, że się to udało. Zarówno smartfon, jak i odpowiednie akcesoria są łatwo identyfikowalne dzięki swojej oryginalności. Ze swoim Glyph Interface Nothing próbuje połączyć ze sobą design i funkcjonalność i o ile na tym polu póki co sukcesy są jeszcze dosyć umiarkowane, to trzeba oddać, że już teraz ten smartfon potrafi kilka sztuczek, których próżno szukać u konkurencji. Co więcej, Nothing Phone dwa, chociaż nie wzbudził takich rynkowych emocji jak jedynka, jest od niej znacznie lepszym urządzeniem. Mamy tutaj ekran O L E D z miliardem kolorów, stu dwudziestohercowym odświeżaniem i jasnością na poziomie tysiąca sześciuset nitów. Pod maską drzemie Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej oraz dwanaście bądź osiem gigabajtów pamięci RAM. Dodatkowo mamy tutaj dwa aparaty o rozdzielczości pięćdziesiąt megapikseli każdy, aż pięćset dwanaście gigabajtów miejsca na dane, czy na przykład bezprzewodowe ładowanie zwrotne.
Dodatkowo wiele osób chwali też interfejs zawarty w nakładce na Androida, która przychodzi wraz z Nothing Phone'em, a która pasuje wizualnie do całości konceptu i sprawia, że korzystanie z tego smartfona jest pewnego rodzaju unikatowym doświadczeniem. Dlatego też Nothing Phone'a dwa nie mogło na tej liście zabraknąć. Finalnie mówi się, że iPhony są tak świetne, ponieważ Apple ma kontrolę zarówno nad softwarem, jak i nad hardwarem. No cóż, jest też inna marka, która potrafi dokładnie to samo, a mowa tu oczywiście o Google i ich telefonach Pixel. Co więcej, Google produkuje nie tylko Androida jako system operacyjny oraz telefon jako urządzenie, ale też część z jego wewnętrznych komponentów z procesorem Tensor na czele. To pozwala Google ukierunkować rozwój tego telefonu w zupełnie innym kierunku niż całość branży, ponieważ jak zobaczymy na przykład oglądając konferencję tego producenta, Google bardzo mocno stawia w tym wypadku na rozwój sztucznej inteligencji. Dlatego też kupując Pixela możemy otrzymać funkcje niespotykane w innych urządzeniach. Mowa tutaj chociażby o wyborze miny na naszym zdjęciu i możliwość podmiany na taką, która jest lepsza, odszumianie materiału wideo z poszczególnych elementów, jak na przykład szum ulicy czy jakaś muzyka w tle, czy chociażby superstabilizacja wideo. Te wszystkie funkcje to zasługa A I dostępnego na Pixelach i co więcej, tych funkcji dla posiadaczy Pixeli będzie znacznie więcej, ponieważ firma jako jedyna na rynku zagwarantowała, że posiadacze najnowszych modeli Pixeli będą mogli cieszyć się aż siedmioma latami aktualizacji do nowych wersji Androida. Co więcej, Pixel to jeden z najładniejszych obecnie dostępnych smartfonów na rynku, a jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Google jest także autorem jednego z najładniejszych smartwatchy, czyli Pixel Watcha, a oprogramowanie zegarków Wear O S rozwija się w naprawdę zastraszającym tempie, no zobaczymy, że Google także buduje swój ekosystem. Dzisiaj znajdują się w nim chociażby też już słuchawki, czy na przykład tablet. Oczywiście sprzęt Google nie jest oficjalnie dostępny w Polsce, ale można go kupić, więc jeżeli ktoś chce, nie ma żadnych problemów. I tak właśnie prezentuje się lista pięciu smartfonów, które moim zdaniem są świetnym zamiennikiem iPhone'a. Dajcie znać, jakie telefony wy widzielibyście na tej liście. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Cześć!